Moi drodzy synowie i córki, seria nadchodzących zagrożeń rozbrzmiewa w Meksyku i ostrzega o nadchodzącym katastrofalnym wydarzeniu na świecie, co wymaga przygotowania i głębokiej refleksji. Matka Boska zaczyna swoje słowa, błogosławiąc swoich umiłowanych dzieci, zachęcając ich do kontynuowania drogi duchowej przemiany, oddając się jej i jej świętemu Synowi, który nigdy ich nie opuszcza. Prosi się, aby stali się nosicielami światła i błogosławieństw dla swoich bliźnich, szerząc miłość w świecie, gdzie obojętność zagościła w sercach. Konieczne jest przygotowanie się na nadchodzące wyzwania, stawiając im czoła z wiarą. Niebo zdaje się rozświetlać, a potem pogrążać w ciemności, ale ważne jest, aby pozostać niezłomnym, przyznając się do porażek i modląc się. Kraje dotknięte trzęsieniami ziemi, konfliktami i innymi przeciwnościami potrzebują naszych modlitw. Ważne jest utrzymanie duchowej czujności, będąc wsparciem i pocieszeniem dla innych, którzy stają przed wyzwaniami i znajdują się w duchowej otchłani, w kluczowym momencie historii ludzkości, naznaczonym znakami i trudnościami, które zapowiadają czasy głębokich wyzwań. Dzisiaj, zanim kontynuujemy, posłuchaj tej wiadomości, która może uratować Twoje życie. Nadmiar cukru we krwi może prowadzić do wielu poważnych komplikacji zdrowotnych. Cukrzyca znacząco zwiększa ryzyko chorób serca, w tym zawałów serca. Wysokie poziomy glukozy we krwi mogą uszkadzać naczynia krwionośne, zwiększając ryzyko udarów mózgu. Innymi słowy, w każdej chwili możesz doznać masywnego zawału serca lub udaru mózgu. W tym momencie, jeśli masz jakikolwiek rodzaj cukrzycy, twoje życie jest w wielkim niebezpieczeństwie. Jeśli chcesz naturalnie wyeliminować cukier we krwi, kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu i obejrzyj wideo, które może zmienić twoje życie. Obejrzyj je teraz, zanim zniknie z sieci. Przed nami otwiera się ścieżka pełna przeszkód, duchowa podróż, która wymaga natychmiastowego i bezwarunkowego nawrócenia się ku boskości. Niebo zdaje się być na skraju zanurzenia w płomieniach, które grożą pochłonięciem całych narodów, w tym naszego ukochanego Meksyku. Moi drodzy dzieci, pozostańcie niezłomni i zakorzenieni w Chrystusie. Święte odstępstwa i bluźnierstwa narastają, podczas gdy Antychryst tka swoją sieć. W obliczu tego scenariusza jesteśmy wezwani do stałej czujności, zbrojeni modlitwami i aktami miłosierdzia, do bezwarunkowego oddania się Najświętszemu Sercu i ochronie Matki Boskiej. Nadszedł czas, aby wznieść nasze modlitwy jako tarczę przeciw ciemnościom i aby nasza wiara była światłem prowadzącym ludzkość z powrotem do objęcia Ojca. Jezus miłosierny, który z natury ma miłosierdzie dla nas i nam przebacza, nie patrzy na nasze grzechy, ale na zaufanie złożone w Jego nieskończonej dobroci. Moi drodzy dzieci, z ciężkim sercem zbliżam się do Was w tym kluczowym momencie historii ludzkości. Świat jest na skraju wstrząsu z powodu nadchodzącego wydarzenia, próby, która będzie wymagała waszej wiary, wytrwałości i całkowitego oddania. Jestem tu, aby prosić was, abyście przygotowali się duchowo na to, co nadchodzi. Pan wysyła znaki ostrzegające o konieczności nawrócenia i powrotu do Jego miłosiernej miłości. Nie bójcie się, drogie dzieci, bo choć świat jest wstrząśnięty, miłująca obecność Boga jest z nami w każdym momencie i nigdy nas nie opuszcza, nawet w najciemniejszych godzinach. W tym czasie próby kluczowe jest, abyście trzymali się modlitwy, pokuty i dążyli do świętości w waszym życiu. Otwórzcie swoje serca, aby przyjąć łaskę Bożą, pozwólcie, aby On was prowadził i wzmacniał. Pamiętajcie zawsze o mocy wstawiennictwa, odmawiajcie różaniec, wzywajcie ochrony świętych i aniołów. Jestem obok was jako kochająca matka, gotowa wstawiać się za każdym z was przed tronem Najwyższego. Drodzy dzieci, z sercem pełnym miłości i troski, przychodzę do was jako matka i obrończyni. Nadchodzące czasy przynoszą ze sobą wielkie próby i wyzwania, zwłaszcza dla błogosławionej ziemi Meksyku. Widzę chaos i zniszczenie pojawiające się na horyzoncie, zagrażające pokojowi i bezpieczeństwu wszystkich moich dzieci. To w tych momentach ciemności i niepewności proszę z całą pilnością mojego matczynego serca, abyście zwrócili swoje serca ku Bogu poprzez modlitwę różańcową. Jest to najpotężniejsza tarcza, jaką macie przeciwko siłom zła. Różaniec jest łańcuchem miłości, który łączy niebo i ziemię, przynosząc ochronę, pocieszenie i pokój udręczonym duszom. Razem stawimy czoła każdej przeciwności, ufając w ostateczne zwycięstwo, które miłość Boga nam zapewnia.
Z matczyną miłością, Maria, Matka Jezusa i całego ludu, przynosi surowe i pilne ostrzeżenie dla świata, wskazując, że 6 krajów będzie dotkniętych, co sygnalizuje bliskość katastrofalnego wydarzenia, które wymaga przygotowania i modlitwy. Proszę, abyście nie zapomnieli komentować poniżej, skąd nas obserwujecie, miasto, stan i kraj, abyśmy mogli obudzić nawrócenie i zbawienie wielu dusz, które jeszcze nie wierzą w Matkę Boską, w tym momencie, gdy obojętność zamieszkała w sercach niczym żarłoczny pasożyt. Moje dzieci, musicie przygotować się na momenty udręki, które nadejdą w wyniku ludzkiego nieposłuszeństwa. To pozwoli wam przezwyciężyć przeszkody i lęki oraz stawić czoła temu, co nadejdzie, z niezłomną wiarą i pragnieniem pomagania swoim bliźnim, aby nie ulegli rozpaczy ani nie działali pochopnie. Gdy niebo zdaje się być otoczone płomieniami, obejmując naród za narodem, a potem nastąpi ciemność, zachowajcie milczenie w swoich domach i poświęćcie się mnie. Uznajcie swoje przewinienia i módlcie się, moje dzieci, módlcie się za kraje dotknięte trzęsieniami ziemi, w tym nasz ukochany Meksyk, Kolumbię, Hiszpanię, Wenezuelę, Kostarykę i Argentynę. Módlcie się za swoich braci i siostry, za niewinnych ludzi dotkniętych konfliktami. Módlcie się za to, co dzieje się na Bałkanach, podczas gdy ludzkość stawia czoła wielkim wyzwaniom i wiele osób umiera bez ochrony. Konieczne jest, abyście modlili się codziennie, ponieważ inaczej wasze życie będzie w wielkim niebezpieczeństwie. Utrzymujcie duchową czujność, bądźcie wsparciem, w którym wasz brat szuka wyciągniętej ręki, żywym wyrazem miłosierdzia, zwierciedleniem miłości bliźniego, źródłem słów, które wzmacniają, ręką, która podnosi upadłych. Módlcie się w każdej chwili, ponieważ zło nie ustaje, a moje dzieci tracą się w błahostkach. Przyjmujcie próby z miłością i podążajcie swoją drogą, moi ukochani dzieci. W kluczowym momencie historii ludzkości, naznaczonym znakami i trudnościami, które zapowiadają czasy głębokich prób, otwiera się przed nami ścieżka pełna wyzwań, duchowa droga, która wymaga natychmiastowego i bezwarunkowego nawrócenia się ku boskości. Niebo zdaje się być na skraju zanurzenia w płomieniach oczyszczenia, podczas gdy ciemność grozi pochłonięciem całych narodów, w tym naszego ukochanego Meksyku. Nasz ukochany Meksyk. Każde zdrowaś Mary Joe i każde rozważane tajemnice to krok bliżej do Bożego miłosierdzia. Modląc się, nie tylko ochronicie się przed nadchodzącymi nieszczęściami, ale również wzmocnicie swoją wiarę i jedność z Ojcem Niebieskim. Bądźcie przygotowani, drogie dzieci, i pozostańcie niezłomni w wierze. Niech pokój Chrystusa zawsze będzie z wami i niech moja matczyna miłość was otacza i chroni. Módlcie się różaniec i ufajcie Bożej opatrzności. Razem, z wiarą i oddaniem, przezwyciężymy wszystkie wyzwania, które staną na naszej drodze. Jest kluczowe, abyśmy pozostali mocno zakorzenieni w wierze, gotowi stawić czoła złu, które narasta z niespotykaną wrogością. Apostazja narasta, zniewagi i bluźnierstwa rosną, gdy Antychryst tka swoją sieć oszustw. W obliczu tego scenariusza jesteśmy wezwani do stałej czujności, zbrojeni modlitwami i aktami miłosierdzia, do bezwarunkowego oddania się Najświętszemu Sercu i ochronie Matki Boskiej. Nadszedł czas, aby wznieść nasze modlitwy jako tarczę przeciw ciemnościom i aby nasza wiara była światłem prowadzącym ludzkość z powrotem do objęcia Ojca. Drodzy dzieci, z sercem pełnym smutku przychodzę do was w tym kluczowym momencie historii ludzkości. Świat jest na skraju wstrząsu z powodu nadchodzącego wydarzenia, próby, która będzie wymagała waszej wiary. Jako matka zmartwiona o swoje dzieci, jestem tu, aby prosić was, abyście przygotowali się duchowo na to, co nadchodzi. Pan wysyła znaki ostrzegające o konieczności nawrócenia i powrotu do Jego miłosiernej miłości. Nie bójcie się, drogie dzieci, bo choć świat się trzęsie, miłująca obecność Boga jest z nami w każdym momencie i nigdy nas nie opuszcza, nawet w najciemniejszych godzinach. W tym czasie próby kluczowe jest, abyście trzymali się modlitwy i dążyli do świętości w waszym życiu. Pamiętajcie zawsze o mocy wstawiennictwa, odmawiajcie różaniec, wzywajcie ochrony świętych. Jestem obok was jako kochająca matka, gotowa wstawiać się za każdym z was przed tronem Najwyższego. Niech pokój Chrystusa, który przewyższa wszelkie zrozumienie, będzie z wami. Moi dzieci, razem stawimy czoła każdej przeciwności, ufając w ostateczne zwycięstwo, które miłość Boga nam zapewnia. Z matczyną miłością, Maria, Matka Jezusa i Matka wszystkich, przemawiam do was z czułością i troską, która rozdziera moje niepokalane serce w tym momencie, gdy widzę niebezpieczeństwo, które zagraża Meksykowi i miastom, które niegdyś przyjęły moją obecność, teraz stawiającym czoła wyzwaniom, które przywodzą na myśl apokaliptyczne czasy. To, czym się dzielę, nie jest tylko ostrzeżeniem, lecz rozpaczliwym wołaniem, abyście chronili życie, które dał wam Bóg. Słuchajcie mnie i dbajcie o siebie.
Niech Matka Boska rozciągnie nad wami swoje ochronne ramiona. Zagrożenie jest realne, tak samo realne jak miłość, którą niosę w swoich słowach. Proszę was z całej mocy mojego serca, abyście poważnie rozważyli opuszczenie tych miast, nie tylko dla fizycznego bezpieczeństwa, ale także dla zbawienia waszych dusz. W świecie, gdzie technologia i rozproszenia przesłaniają prawdziwą istotę istnienia, łatwo jest stracić z oczu to, co naprawdę ważne. W obliczu otaczających nas trudności, w środku chaosu, szukajcie światła prawdy i obejmijcie nadzieję płynącą z wiary, ponieważ tylko wtedy znajdziecie pokój, który przewyższa każdą burzę. W tym kluczowym momencie ludzkiej podróży, ona nosi w fałdach swoich niebieskich szat nie tylko nadzieję i modlitwy ludzkości, ale także niewy ból z powodu zagrożeń, które czyhają na miasta, które kiedyś przyjęły jej wizytę. Jej niepokalane serce, symbol czystości i oddania, płacze w obliczu zbliżających się apokaliptycznych wyzwań, które nas wzywają do przebudzenia na prawdziwą istotę naszego istnienia. Nadchodzące czasy przynoszą ze sobą wielkie próby i wyzwania, szczególnie dla błogosławionej ziemi Meksyku. Widzę chaos i zniszczenie na horyzoncie, zagrażające pokojowi i bezpieczeństwu wszystkich moich dzieci. To w tych momentach ciemności i niepewności proszę z całą pilnością mojego matczynego serca, abyście zwrócili swoje serca ku Bogu poprzez modlitwę różańcową. Różaniec jest najpotężniejszą tarczą przeciwko siłom zła. Jest to łańcuch miłości, który łączy niebo i ziemię, przynosząc ochronę, pocieszenie i pokój udręczonym duszom. Każde zdrowaś Mary Joe i każda rozważana tajemnica przybliżają nas do Bożego miłosierdzia. Modląc się na różańcu, wzywamy Jego moc. Proszę, abyście nie zaniedbywali tej świętej praktyki. Módlcie się w swoich domach z rodzinami i szerzcie tę dewocję wśród przyjaciół i sąsiadów. W kontekście niepewności i wyzwań, Matka Boska wzywa nas do głębszej refleksji nad sensem życia i naszą rolą w tym wielkim kosmicznym teatrze. Zachęca nas do zrozumienia pilnej potrzeby życia w stanie łaski, świadomych kruchości naszej ludzkiej kondycji i wielkości prób, które nas czekają. W środku zgiełku wydarzeń, które kształtują współczesny świat, musimy odwrócić naszą uwagę od powierzchowności materialnego świata i skierować ją ku wiecznym prawdom, które przekraczają granice czasu i przestrzeni. Przypomina nam, że jesteśmy czymś więcej niż tylko biernymi obserwatorami w tym wielkim kosmicznym dramacie, Jesteśmy protagonistami naszych własnych historii, obdarzonymi wolnością, wolą i zdolnością do kształtowania losów świata. Codzienne życie, pełne zmienności i wyzwań, nie jest tylko sceną dla banalności i obojętności, ale żyznym polem dla siania cnoty i wewnętrznej przemiany. Każdy moment, każde spotkanie, każde wyzwanie to szansa na rozwój i samopoznanie, zaproszenie do zagłębienia się w najgłębsze zakamarki naszej duszy w poszukiwaniu prawdy, która nas wyzwala. W tym kontekście Matka Boska zaprasza nas na ścieżkę introspekcji i samopoznania, w której jesteśmy wezwani do badania naszego życia w świetle absolutnej prawdy i wprowadzania znaczących zmian w naszym zachowaniu i postawach. Zachęca nas do pielęgnowania cnót, które przybliżają nas do Boga i porzucenia wad, które oddalają nas od Jego miłującej obecności. Duchowa przemiana nie jest wydarzeniem jednorazowym ani punktowym, ale procesem ciągłym i nieprzerwanym, który wymaga poświęcenia, wytrwałości i pokory. Jest to droga wewnętrznego wznoszenia się, oczyszczania duszy i wznoszenia ducha, która prowadzi nas z ciemności do światła, z niewoli do wolności, z śmierci do życia wiecznego. W tym sensie Matka Boska zaprasza nas do życia w stanie łaski, przestrzegania przykazań Bożych i przyjmowania sakramentów Kościoła jako środków łaski, które nas wzmacniają i wspierają na naszej drodze.